Dzisiaj mamy pytanie widza, w sumie dwa pytania. Pierwsze pytanie jest takie, czy jeżeli mnie ktoś krytykuje, żeby mi, w cudzysłowie, dojebać i ja wtedy jestem defensywny, to czy to jest coś złego? <clears throat> No i znowu to zależy wszystko od sytuacji, nie? Jest nieskończona ilość sytuacji, które mogą nas spotkać. No i też zależy, gdzie to się odbywa, nie? Bo wiesz, zacznijmy od takiego przykładu może hardkorowego. Jeżeli byłbyś na przykład w więzieniu i ktoś by się z ciebie śmiał, może próbował cię, nie wiem, popchnąć czy coś, krytykował cię, no to wydaje mi się, że w takim miejscu jak pucha, no to musisz być defensywny i to bardzo, <laughs> wręcz agresywny i musisz się po prostu z ludźmi bić, nie? Bo niestety, ale nasz rodzaj ludzki działa w taki sposób, że jeżeli ktoś jest miły, jeżeli ktoś jest grzeczny, jeżeli ktoś jest bezkonfliktowy, jeżeli ktoś stara się drugiej osoby nie urazić, jeżeli ktoś nie pokazuje, że jest może zdenerwowany, że go coś dotknęło i się uśmiecha mimo wszystko, no to niestety ludzie będą to wykorzystywać. I tu już nie mówię nawet o więzieniu, <laughs> bo tam przede wszystkim, tam są po prostu zwierzęta i tam musisz się bić, bo inaczej cię zjedzą. <clears throat> Nie wiem, nie siedziałem. <laughs> No z tego, co słyszałem, nie? Natomiast no tak działa świat po prostu. Jeżeli jesteś dobry, to jesteś wykorzystywany i jesteś... Oczywiście, nie przez wszystkich, tak? Pamiętajcie, to są generalizacje, to są skróty myślowe, nie? To ogólne jakieś takie schematy, które ja widzę. Więc są miejsca, w których trzeba, ale są miejsca, w których myślę, że zdecydowanie nie trzeba. Wszystko zależy znowu od koncepcji i od kontekstu, wiesz, jeżeli... I zależy też od ciebie i od tego, co ci służy, nie? Bo wiesz, nie ma jednego schematu. Ja ci mogę powiedzieć, co ja widzę po sobie, co obserwowałem po innych, po owocach mojej defensywy, tak? Zacznijmy od tego, że może weźmy za przykład sytuację, w której nie grozi ci zagrożenie życia, ani atak na twoje zdrowie, nie? No to wiesz, piszesz tak, ktoś chce mi dojebać, to jak ja się będę bronił, to czy to jest złe? No to widzisz, ty już grasz w ich grę. Ty już powiedziałeś, okej, chodź, zapraszam, trzymaj tutaj rękawice i teraz się napierdalamy.
Ty już wychodzisz z takiego poziomu. W ogóle nie oddaliłeś tego sobie o 3 kroki i nie spojrzałeś, że aha, on chce mi dojebać, żebym ja się poczuł źle. No to przecież to świadczy tylko o nim. Tylko o nim to świadczy, o niczym więcej. To on projektuje na ciebie jakieś swoje niedociągnięcia. A może widząc ciebie, w nim uruchamia się coś, co on sam wyparł. I na przykład twoja świetność go na tyle przytłacza, że on zamiast zreflektować to na sobie, to atakuje ciebie, tak? Atakuje źródło jego bólu. Czyli na przykład może myśli, że jesteś fajniejszy niż on. Więc... A on zamiast wziąć się za siebie i stać się w jakiś sposób fajny, no to po prostu będzie ciebie atakował, wyzywał, nie? Wiesz, to wszystko jest projekcja, tak? No moim zdaniem ktoś, kto atakuje nas, żeby nam dojebać, czy to w necie, czy to na żywo, jeżeli nie grozi nam zagrożenie życia, zdrowia, to w ogóle szkoda na to energii, nie? Absolutnie. No bo jego zdania nie zmienisz, on i tak jest przygłupem, on i tak ciebie nie rozumie, a ty mu dasz tylko satysfakcję z tego. Wiesz, tak jak mnie w komentarzach niektórzy, nie? Na moim tym kanale o Eminemie. W komentarzach mnie kijem, nie? Tak jak niedźwiedzia, co śpi. Kijem dźgają, nie? I mnie wyzywają normalnie. Ty pedale, ty taki, ty sraki, nie da się cię słuchać, kurwa, kim ty jesteś, kurwa, wiesz. I mnie chcą mi dojebać, nie? No to jeżeli ja bym odpowiedział, no to w tym momencie jestem na takim samym poziomie jak on. Na tym samym dnie leżę, rozumiesz? I do tego przy okazji niszczę sobie reputację, bo ktoś, kto ma, kurwa, kroplę oleju w głowie, będzie widział, aha, on tak reaguje na takie coś, no to kurwa jest słabeuszem, po prostu jest słabeuszem, tak? Wiesz, więc nie dość, że ty tracisz reputację, nie dość, że schodzisz na poziom, kurwa, psa, chociaż nie chcę obrażać psów, bo to jest obraza dla psów, to jeszcze tracisz energię, tak? Tracisz czas. Później to będzie miało impact troszkę dłuższy na ciebie. Bo to nie jest tak, że z kimś się pożresz i za 5 minut zapominasz, tylko to będzie w tobie jeszcze tam bulgotało przez jakiś czas. Zależy jaki jesteś. Może przez godzinę, może przez 2 dni, tak? Nie ma to absolutnie żadnego sensu. Czy to jest złe? Wiesz, zło i dobro jest relatywne, tak? Więc ja teraz na moim poziomie wiem, że to jest dla mnie złe, więc ja tego już nie robię. A dla ciebie, ty jesteś młodszy, może złe nie będzie, bo może właśnie sparzysz się kilka razy, pokłócisz się i sam zauważysz, jak to na ciebie działa i na podstawie tego, jak ty to zauważysz, będziesz mógł się rozwinąć, więc ja ci nie powiem, rób tak albo nie. Obiektywnie, chociaż <laughs> obiektywizm <laughs> raczej nie istnieje, bo wszystko jest przetwarzane subiektywnie.
No, taka jest moja opinia, że jest to niepotrzebne absolutnie, nie? Ale nie neguję, jeżeli to będziesz robił, bo to służy też twojemu wspinaniu się po drabince życia, tak? I rozwoju twoim personalnym. Druga rzecz, druga część twojego pytania to jest to, jeżeli ktoś mnie krytykuje i mnie to boli, to czy to też jest defensywa? Nie, to nie jest defensywa, bo wiesz, co nas boli? Boli nas coś, z czym się sami troszeczkę zgadzamy, albo nawet chociażby mamy jakieś drobne wątpliwości co do siebie, nie? Czyli na przykład, ja mówię do ciebie, słuchaj Paweł, ty jesteś kurwa kołpakiem, nie? Od samochodu, od koła. Jesteś kołpakiem, nie? Albo jesteś kurwa kostką brukową, nie? Jedną. No to boli cię to? No nie, no bo nie jesteś ani kołpakiem, ani nie jesteś kostką brukową. Jak ci powiem, jesteś kurwa balkonem, to też ciebie to nie zaboli, chyba że sobie to jakoś przetworzysz w głowie, nie? Zinterpretujesz. Ale jeżeli ci powiem, jesteś kurwa, nie wiem, głupi czy niski, a faktycznie może jesteś niski, może masz chujowe oceny w szkole, tak? I ciebie to zaboli, to znaczy, że ty się z tym zgadzasz wewnętrznie, albo masz przynajmniej wątpliwości co do tego. Jakiś mały kompleks na tym tle. Nic innego nie może cię zaboleć. Bo jeżeli wiesz o sobie, że coś jest nieprawdą, no to ciebie to nie dotknie, tak? A jeżeli cię to dotknęło, to znaczy, że ktoś nacisnął na czuły punkt. Co nie? I to są najlepsze momenty w życiu do rozwoju, nie? I teraz jeżeli ty jesteś zwierzęciem, jesteś osobą kurwa tępą, nie? To zaczniesz atakować, nie? Mimo że ktoś nie miał nic złego na myśli może powiedział coś przypadkiem, nie? Mimochodem. Ciebie to akurat zabolało, ciebie to trafiło. No jeżeli ty go atakujesz, to jesteś po prostu nieświadomą małpeczką, nie? Nie masz pojęcia, co się w tobie dzieje. I to są właśnie najlepsze punkty. Okej, zabolało mnie to. I tu zaczynasz dochodzenie, tak? I na tym etapie, na tej bazie się po prostu rozwijasz, nie? Mordeczko. Pamiętaj, że i tutaj na koniec bardzo ważna rzecz. I to jest też jakby, to już nie jest moja obserwacja, tylko to jest wiedza od psychoterapeutki, do której uczęszczałem 2 lata. Wszystkie informacje, bodźce, sytuacje, które na naszej drodze się pojawiają, które nas dotykają, nie dotykają, które są przeszkodami lub nie są, wszystko, co przychodzi do ciebie, pisanego, mówionego, sytuacyjnego, jest neutralne. Nie ma czegoś takiego jak obiektywnie zła rzecz, która cię spotyka. Wszystko jest neutralne. Wszystko. Kumasz? A ty na bazie swojej mapy emocjonalnej nadajesz temu sens czy znaczenie.
Nie ma sytuacji, która sama w sobie by niosła zło. I już teraz oczywiście wiem, że ci, co mnie oglądają, pewnie pomyślą: o, a jak ktoś krzywdzi dzieci, a jak ktoś robi to i tamto. No i tutaj byśmy musieli zejść już na tak głęboki poziom, że myślę, że raczej niewielu to zrozumie. A ten, kto wie, o co chodzi, no to ja nie muszę mu tego tłumaczyć. Że wszystko opiera się o konstrukty takie właśnie społeczne, emocjonalne, o instynkty przetrwania, który jest jakby nadrzędnym instynktem nad wszystkim. I oczywiście, tak. Ale dobra, nie będę się aż tak teraz zagłębiał, bo mi się nie chce i nie będę za kogoś pracy wykonywał <laughs> tak naprawdę. Także tyle, pozdro.